<clears throat> Cześć widzowie! W tym odcinku będziemy grać w grę Call of Duty Modern Warfare. No i będzie ostro. Będzie ostro. Nawet bardzo ostro. Ponieważ w tym odcinku będziemy grać samolotem, który strzela armatami, tak powiem. Patrzcie, ma tu mm, ten. Taką armatę, taką armatę i takie coś, i takie armatę można. Patrz, ma tu sto pięć milimetrów, czterdzieści milimetrów i dwadzieścia pięć milimetrów. Czaicie to, widzowie? Tylko jedyne co będzie tutaj na turnieju, to nie to, żeby kurde zabić wroga, tylko to, żeby nie zabić swoich. Bo jest duża szansa na to, że zabije swoich. Oczywiście nie możemy zniszczyć kościoła, bo wtedy, no, przegram, jak zniszczę kościół też przy okazji. To, to wróg czy to nasi? Zobaczę. Nie, nie wiadomo. A, to, to jednak byli nasi. To byli nasi. O pani, jak mnie cofnęło. O Jezus. Jak mnie cofnęło. Do samych początków mnie cofnęło. Dobra, to są nasi i to ja zawsze chyba będą nasi chyba. Następnym razem postaram się nie zabijać swoich.
Nie! Zniszczyłem kościół! Kurde! Nie! I teraz znowu od początku. Tylko nie to. Ten film będzie trwać pięć godzin, kurde. Dobra, teraz będę mega ostrożny. E, bo się tu trochę boję jednak strzelać, bo się boję, że swoich zabiję. Nie czekajcie, tam są nasi, to tu chyba nie są, tu, tu, tu chyba nie ma naszych, nie? Ja się tu trochę boję strzelać, bo się boję, że naszych zabiję. A, tutaj chyba nie są nasi. Dobra. Musimy być ostrożni, widzowie, a przynajmniej, dobra, nie musimy być, ja muszę być ostrożny, bo wy tu nie gracie, to jak to gram X D. Co? Które pole? O, szlak jasny, dobra, robimy tutaj i zobaczmy, co się wydarzy. Ty, przyjęli. To nasi? To nie nasi. Na szczęście. Bo to nasi i nasi wyglądają identycznie dosłownie. Jak, jak kurde to, to wymyślił, by nasi i nasi wyglądali identycznie. By nasi i wrogowie wyglądali kurde identycznie, to przecież takie... Ach, takie... Trudno do, trudno to zmierzyć. Trudno to wygrać. Tak, tutaj są wszędzie ludzie podobni, to są bardziej identyczni, identyczni tak, są wszyscy akurat.
To nasi? Nie, to chyba wróg jest. Uuu, cywile? A czekaj, to, nie, to jest nasi. Czy to są cywile? Nie, dobra, nie będę strzelał do cywili. Bo kurde, <laughs> będzie to nie stanie jak strzelał do cywili? Cofnij mnie do poprzedniego punktu. Do, do punktu zapisu konkretnie. Więc wolę tak nie robić. Ale postrzelać sobie już można akurat. A patrzcie, patrzcie jak to ciekawe strzela, nie? Kurde, ja tak patrzę, patrzę i tak, to wiecie, tak strzelam, strzelam i kurde, nie patrzę na napisy. Co jest? Gdzie mają R P G? O kurde, patrzcie! Mają tego, B M P, B M P mają. B W, to jest bojów z piechoty. Ale się chcą rozwalić? Tak się. Dobra, wyrąbane mam to. Nie będę używał najsłabszej broni tutaj, kurde. Jak już używać tego stu pięciu milimetrowego działa albo tego, tego czterdzieści milimetrowego działa, to lepiej używać. O, to byli nasi! O panie, to byli nasi.
Trafiłem czy nie trafiłem? Bo nie widzę, bo kurde mi zasłonił dym. Nie trafiłem. No teraz trafiłem, aczkolwiek to już był cel taki stacjonarny, to już taki statyczny to kurde cel był, to już wiadomo, że, że kurde łatwo trafić. I traf sobie tu, kurde, traf sobie tutaj, kurde, małego chłopka takim, kurde, takimi małymi pociskami z tak, z tak dalekiej odległości. Trudne to jest generalnie. Możliwe, ale trudne. To jest nasi, jak jest wróg. A mogłem w teatr nie strzelać jednak. Teraz to kurde dym jest. I muszę, i muszę już teraz strzelać na ślepo. Łohoho, opa, jak zatrzacie, to wszyscy kurde będą leżeć. Dobra, strzelam na ślepo, najwyżej tak to nasze. Dobra, nie trafiłem nasze.
To nasi? Nie, tak, to nasi są tutaj. O, tu jest wróg. A co jak strzelę w helikopter? Ta. Oj, oj, oj. Jak mnie cofnęło. Dobra, nie, te, te eksperymenty moje to jest przesada. I cyk na się, bo czy trafiłem, czy nie, to nie wiadomo, ale może trafiłem. Trafiłem? O, kolejni idą. Jakie to jest przyjemne. Patrzcie, oni mi nic nie mogą zrobić, a ja kurde ich rozwalam. Kurde, to jest dopiero świetna zabawa, nie? Tak, to by nie wrało, to by do mnie strzelali z jakiejś broni przeciwlotniczej. Jakbym tak latał sobie i strzelał do nich. Ale jakbym tak sobie latał taki, takim samolotem, albo bym strzelał, strzelał z takiego samolotu, to by pewnie do mnie strzelali z broni przeciwlotniczej. No aczkolwiek tak czy jak, jest całkiem ciekawe i przyjemnie nawet, bo ruski mi nic nie mogą zrobić, a ja Rusków mogę załatwić. Wrogi sprzęt trzeba rozwalić. No i zwycięstwo. Dobra, widzowie, na tym kończymy ten odcinek. Miłego dnia życzę. Na razie.